Dzisiaj obchodzimy rocznicę poświęcenia Bazyliki na Lateranie. Jest to matka wszystkich kościołów, dlatego że przez 1000 lat była to główna siedziba papieży. Dopiero niewola awiniońska, nieobecność papieża w Rzymie spowodowała, że i Lateran, kościół i pałac popadł w ruinę i po powrocie z niewoli awiniońskiej papieże zamieszkali przy Bazylice Świętego Piotra. Ale jest to kościół, który jest katedrą Rzymu i dlatego nosi ten zacny tytuł Głowa, Matka wszystkich kościołów. To jest Lateran związany z soborami, z różnymi wydarzeniami. Jest to bazylika, w której znajduje się przedstawiający Chrystusa krzyż, drzewo życia, wypływające z drzewa życia, czyli z krzyża rzeka, Jordan, no coś pięknego. W głównej nawie znajdują się reliefy Biblii Pauperum, czyli po lewej stronie, patrząc na główny ołtarz, są księgi ze Starego Testamentu, po prawej stronie jest odpowiedź na to, jak Stary Testament tłumaczy się w życiu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Potem mamy nad głównym ołtarzem relikwiarz, gdzie przechowywane są głowy świętego Piotra i Pawła. Ale dzisiaj w ramach tego święta właśnie mamy tą Ewangelię mówiącą o wyrzuceniu przekupniów ze świątyni. Pan Jezus wchodzi do świątyni i wyrzuca przekupniów. To jest ciekawe, że to czyni w okresie Paschy. Na Paschę mniej więcej przychodziło do świątyni około miliona ludzi, więc sobie proszę wyobrazić, co się działo na dziedzińcu pogan, który to dziedziniec Kajfasz przemienił na targ, więc obsłużyć tyle pielgrzymów w rzeczy bardzo potrzebne, ponieważ każdy z pielgrzymów składał w ofierze baranka, także składali w ofierze różnego rodzaju zwierzęta, bogaci bogatsze, a biedni chociażby dwa młode gołębie czy synogarlice. To wszystko oczywiście było potrzebne dla tych ludzi, żeby nie chodzili po całej Jerozolimie i żeby zaopatrzyli się w to, co jest potrzebne. I właśnie w tym miejscu i w tym momencie Pan Jezus wyrzuca tych przekupniów. Dlaczego? No nie dlatego, że chce ludziom utrudnić życie, tylko dlatego, że mówi, że wszystko jest w porządku, okej, są te baranki, są gołębie, są bankierzy, wymieniają pieniądze, żeby nie było świętokradztwa, ponieważ w świątyni mógł być wizerunek Cezara, więc wymieniają na monety, które tych wizerunków nie posiadały, wszystko dobrze, ale po co wy to robicie? No właśnie, brat Albert Chmielowski, tu mam taki tekst, Korzystam, jak dobrze wiecie, z tych rozważań kardynała Grzegorza Rysia. Zawsze mówił tak, kiedy miał swoje rekolekcje i w pewnym momencie napisał: żyję tak, jakby były tylko rzeczy i sprawy. Tak? Niby chciał żyć dla Boga, okazało się, że został pochłonięty przez tą swoją posługę. Ale do jednego z braci powiedział tak: coś mi się wydaje, drogi bracie, że brat bardziej się troszczy o porządek w kasie niż o potrzebujących. Obym się mylił. To jest zawsze pokusa. Zawsze. Dla ciebie, dla mnie. Zajmować się sprawami Pana niż samym Panem. I wreszcie Pan Jezus dzisiaj w tej Ewangelii też mówi o tym, co jest zapisane w księdze Zachariasza w 14 rozdziale, wiersze 20-21. W 20 wersecie mówi tak: wówczas nawet na dzwoneczkach koni umieszczą napis poświęcone Panu. Dlaczego to jest ważne? Bo taki napis, imię Boga, poświęcone Bogu, były tylko na diademie arcykapłańskim. I to było jedyne miejsce, gdzie można było to wypisać. A się okazuje, że nawet i dzwoneczki, czyli coś, co jest może drugorzędne, będą poświęcone Panu. Oraz dalej pisze Zachariasz, poświęcone Panu będą też i kotły zwyczajne w świątyni pańskiej, będą jak kropielnice przed ołtarzem. Każdy kocioł w Jerozolimie i w Judzie będzie poświęcony Panu zastępów i będą przychodzić wszyscy, którzy mają składać ofiarę, będą brać je i w nich gotować. Nie będzie już w owym dniu przekupnia w domu Pana zastępów. Tak też było, dlatego że dziedziniec pogan, na którym arcykapłan Annasz stworzył ten handel, był dziedzińcem, gdzie mieli przychodzić pogani i obserwować życie Żydów, popatrzeć na tych modlących się Żydów i sami sobie zadać pytanie o imię prawdziwego Boga. A kiedy arcykapłan Annasz stworzył tam targ, to już raczej ci poganie nie myśleli o tym, jak się ci Żydzi modlą, tylko skupiali się na tej rzeczywistości. I Pan Jezus oczyszcza ten dziedziniec, jakby chce pokazać, że ten dom należy do Ojca. Oczywiście nie chce utrudnić ludziom życia, ale jest pytanie, po co my to wszystko robimy? Po co ja nagrywam te rozważania? Tak? Po co ja jestem księdzem? Po co ty służysz Bogu? Jakie masz relacje z naszym Panem Jezusem Chrystusem? To słowo jest wszystkim nam potrzebne, aby oczyszczać naszą świątynię. A co jest naszą świątynią? Jesteśmy sami, my sami. Nasze serce, nasze wnętrze. Niech dobry Bóg nam wszystkim błogosławi tego poranka, abyśmy obchodzili to święto.